Kaczyński na front ukraiński!
Kosiniak Morawiecki na front Doniecki!
Kosiniak Morawiecki na front Doniecki! Kosiniak Morawiecki na front Doniecki! Kosiniak Morawiecki na front Doniecki!
Hołownia w kamasze, nie dzieci nasze!
Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze Bodnar Kierwiński na front ukraiński! Bodnar Kierwiński na front ukraiński! Bodnar Kierwiński na front ukraiński!
Tusk na front! Tusk na front! Tusk na front! Tusk na front!
Nie żałujcie mu! W pierwszym szeregu niech idzie!
Dobry, panie Olszaj. Kurde, tyle czasu, chyba pana starego, tyle lat i cholerny mam.
Tusk Kaczyński na front ukraiński!
Kosiniak Morawiecki na front Doniecki!
Kosiniak Morawiecki na front Doniecki! Kosiniak Morawiecki na front Doniecki! Kosiniak Morawiecki na front Doniecki!
Hołownia w kamasze, nie dzieci nasze!
Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w kamasze, a nie dzieci nasze!
Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze dzieci mają żyć dla Polski! Nasze dzieci mają żyć dla Polski!